Hej, w tym materiale pokażę Ci, jak możesz zrobić sobie efekt echo w programie DaVinci Resolve, także zapraszam do oglądania. Ok, jesteśmy w programie. Będziemy właśnie chcieli uzyskać efekt, który przed chwilą widzieliście w podglądzie, czyli są takie miejsca w klipie, w których właśnie ten efekt echo się pokazuje, jednak ten efekt nie jest obecny w całym klipie. Zobaczmy na nasz jakby czysty klip, na którym nic kompletnie teraz nie ma, czyli jest czyściutki i jak go sobie zduplikujemy i po prostu w inspektorze w opacity ściągniemy sobie na 50% i przeciągniemy go na przykład o jedną klatkę czy o kilka klatek w jakąś tam stronę, czy w lewo, czy w prawo, to zobaczymy, że ten efekt echo już się pojawia. Możemy też go zduplikować, znowu przesunąć i mamy już jakby kilkukrotny efekt echo. Jak sobie teraz cofniemy i przybliżymy się tutaj na początek, aby sobie po jednej klatce tak poprzesuwać, to zobaczymy sobie, że ten efekt echo jest taki bardziej delikatny. No i można tak robić, jakby no możemy tak robić echo po prostu w całym klipie, aby to jeszcze jakoś ciekawie wyglądało. Tak mamy na przykład jedną duplikację, możemy sobie ustawić także composite mode na jakiś na przykład multiply albo overlay, dzięki temu uzyskamy inne jakby możliwości mieszania się kanałów w tym, co tutaj widzimy, czyli widzimy, że teraz jakby ten efekt echo jest taki bardziej delikatny, duplikuję to sobie i jeszcze raz aplikuję, tylko że widzimy, że tutaj już jakby ten blend mode, czyli kanał mieszania, powoduje to, że nasze kolory w kadrze zaczynają wyglądać dziwnie, więc też jakby nie możemy tutaj z tym composite mode przesadzić, czyli możemy na przykład zostawić sobie na normal i wtedy te kolory się nam w ogóle nie mieszają, mamy tylko sam kanał jakby normal, a kolory możemy sobie poprawić osobno w naszym klipie. My jednak nie chcemy totalnie takiego widoku, jak tutaj widzicie, no bo jednak taki efekt echo przez cały klip to jednak nie wygląda za fajnie, jeśli nie jest jakoś uwarunkowany. Jednak fajnie efekt echo może działać do zaakcentowania jakichś fajniejszych momentów, czyli na przykład mamy tu scenę tańca, więc jeśli są jakieś, nie wiem, podbicia, jakieś takie mocne akcenty, to możemy sobie właśnie w tym rejonie ustawić efekt echo. Czyli teraz, jak widzicie, nic kompletnie nie mamy z echo, klipy są równo na siebie nałożone. Composite mode mamy na normal, opacity tylko na 50%. Oczywiście te wartości mogą być inne. Znajdźmy sobie jakiś fajny moment właśnie na echo, czyli widzimy, że tu mamy jakby właśnie ten podniesienie się jakby tej ręki i myślę, że tu jest jakby fajny moment, aby zacząć zrobić ten efekt echo. Jak go robimy? Czyli szukamy mniej więcej rejonu, gdzie się ten ruch zaczyna, czyli załóżmy, że tutaj obcinam sobie w tym miejscu mój klip, idę sobie trochę w prawo i teraz idę do momentu, gdzie jest jakby zakończenie i startuje kolejny mniej więcej ruch. Czyli załóżmy, że w tej stopklatce skończę, więc obcinam, no i mam jakby już tutaj wybrany rejon, gdzie chcę aplikować właśnie efekt echo, aby zaakcentować ten ruch ręki, co widzimy w tym ujęciu. Teraz wybieram sobie opcję Retime Controls, klikając prawym przyciskiem myszy na ten pocięty klip. Ja tu się jeszcze trochę zoomuję, przytrzymując Alt i kółko myszy. No i teraz idziemy sobie niemal na koniec, czyli jakby na ostatnią klatkę prawie. Dodajemy sobie, jak mamy tutaj speed, to możemy sobie dodać, cofnę się tutaj, wcześniej dam sobie nowy add speed point i przenoszę go oczywiście tam dalej, gdzie nie mogłem wcześniej go dodać. To samo na samym początku, czyli dodaję sobie jakiś nowy speed point i przenoszę go na sam początek tego klipu. Idę sobie na środeczek i dodaję sobie teraz nowy add speed point. Teraz mi podzieliło jakby dwa klipy na dwie części. Mógłbym sobie bez tych speed pointów zrobić, czyli jak sobie teraz na szybko je usunę, czyli teraz dam sobie clear speed point, to widzimy, że mamy ten sam efekt, ale jak sobie odpalę teraz Retime Curves, to nie widzę jakby tutaj klatki kluczowej, która mi pozwala na jakąś tam edycję, wygładzenie mojej prędkości, więc na ten moment zostawimy sobie punkt także na samym początku naszego klipu. No i teraz nasze pierwsze przyspieszenie, czyli które jest w pierwszej połowie naszego klipu, możemy sobie ustawić na przykład speed na 150. Dzięki temu zobaczymy, że tu zacznie się w czasie pojawiać ten efekt echo. No i potem widzimy to samo, no bo efekt echo jest aplikowany, gdyż nam teraz te ujęcie się przesunęło. My jednak chcemy tym ujęciem wrócić do tego momentu. No i jak możemy to zrobić tak, aby te dwa klipy ze sobą fajnie połączyć? Czyli teraz, jak mamy to wybrane, mamy ten efekt echo tutaj już aplikowany, czyli mamy już rozpoczęcie kolejnego ruchu tak naprawdę. Jak sobie damy to teraz tutaj, zobaczymy, że to startuje stąd i mamy już nie to samo, bo to musi się skończyć tutaj. Czyli ten efekt musi dokładnie dojechać do tego miejsca. No i robimy to w następujący sposób, że przyciągam ten klip do końca, przenoszę speed point znowu niemal na koniec, idę teraz na ten punkt i teraz jak mam speed tutaj, czyli mam wybrany ten właśnie prędkość, tworzę sobie prawym przyciskiem myszy coś takiego jak Retime Curve I jak mam tutaj ten punkt, możemy sobie wejść na speed albo na retime speed, albo na retime frame. Ja tu sobie wyłączę na razie na speed, to widzimy taki efekt, który nam za bardzo nic nie mówi, ale w retime frame możemy sobie zmienić właśnie te finalne klatki kluczowe i teraz na tej klatce kluczowej chcemy przenieść ją w taki sposób, aby ona w tym miejscu, gdzie jest obecna, idealnie się wpasowała w naszą postać. I tutaj taka ważna uwaga, że ten efekt najlepiej zadziała, jeśli macie na przykład ujęcie w 60 klatkach, a eksportujecie materiał, nie wiem, w 30, 25, 24 klatkach. Dzięki temu te spowolnienie tempa, które tutaj będzie, nie będzie powodowało wam jakichś tam szarpnięć w waszym materiale. No i teraz możemy sobie zobaczyć, że mamy start naszego echo i potem mamy w czasie jego jakby takie wygaszenie. No, w następnej kolejności możemy sobie zaznaczyć te punkty, ustawić sobie naszego wąsika. Widzimy, że tutaj nie za bardzo chce przy zaznaczeniu, więc zaznaczymy to ręcznie, przybliżymy się trochę i możemy także ten rejon tutaj trochę wygładzić, aby ta oś także zmiany była delikatnie bardziej łagodniejsza. No i mamy teraz taki efekt, ten punkt, który mamy tutaj, możemy sobie przesunąć, tylko potem widzimy, że znowu musimy dalszą część klipu znowu skorygować, jeśli chcemy inny efekt. No ale dzięki temu mamy teraz jakby efekt echo w tym miejscu, a potem to się ze sobą jakby kontynuuje. No i ten efekt powielamy tak naprawdę ile razy chcemy i w których miejscach naszego ujęcia chcemy, a finalny efekt mi się wydaje, że jest ciekawszy niż właśnie takie echo przerzucone na całość, tylko akcentujemy w jednym miejscu tak naprawdę ten wystąpienie i prędkością tak naprawdę sterujemy mocą tego echo. Im większa prędkość, tym echo w waszym obrazie będzie mocniejsze. Im mniejsza prędkość, tym echo będzie bardziej zbliżone do krawędzi. Plus, jeśli na przykład chcemy mieć delikatniejsze echo w sensie widoku, jak on się prezentuje, to możemy zawsze opacity tutaj albo zmniejszyć, czyli teraz widzimy, że mamy bardzo mocne krawędzie, albo zwiększyć i w ogóle prawie nie widzimy już prześwitu ujęcia, które jest poza naszym jakby tym kadrem, tylko widzimy już nasze górne ujęcie w pełnej okazałości, a teraz powodujemy to, że to górne ujęcie jest jakby takim delikatnym efektem echo, jak tutaj widzicie, nawet teraz za delikatnym, więc sobie zwiększmy trochę. No i teraz ten efekt jest bardziej zauważalny. Oczywiście jak skończycie tę edycję, możecie sobie teraz złapać to wszystko i stworzyć z tego na przykład nowy compound clip, nazwać to sobie Echo 1. No i na ten klip przerzucać sobie już kolory, efekty i się nie martwić, że coś wam się jakby stanie, no bo już tak naprawdę efekt macie zamknięty w tym compound clip, który jest tutaj w środku, no i już możecie sobie normalnie dalej kontynuować waszą pracę. Więc tak możecie właśnie stworzyć sobie efekt echo, który wygląda właśnie Jak przed chwilą widzieliście, czyli dzielimy oś czasu na miejsca, w których chcemy, aby ten efekt echo był widoczny i dzięki temu uzyskujemy efekt echo, który akcentuje konkretne rejony obrazu. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Jak macie jakieś pytania, dawajcie znać w komentarzach. No i co? Trzymajcie się. Cześć!